Nie, <laughs> to niemożliwe. Działaj. Dwa kilo więcej? <laughs> Nie. Nie. Jeszcze zobaczymy. Au. Nie mam się w co ubrać. Jestem gruba. Nikt mnie nie kocha. Objawy zespołu napięcia przedmiesiączkowego, nazywane w skrócie P M S, zna większość kobiet. Wahania nastroju, drażliwość, depresja, lęk, zatrzymywanie wody w organizmie, wzdęcia, tkliwość piersi, pragnienie cukru, bóle głowy i zaburzenia snu. P M S dotyka około siedemdziesiąt pięć procent kobiet w wieku rozrodczym. E, może on być delikatny, prawie nieodczuwalny, ale dla sporej grupy kobiet to istne piekło. U dwudziestu procent kobiet objawy są tak poważne, że wymagają przyjmowania doraźnie leków, a około osiem procent ma tak skrajne objawy, że określono je jako przedmiesiączkowe zaburzenia dysforyczne, w skrócie P M D D. Przedmiesiączkowe zaburzenia dysforyczne to najcięższa odmiana P M S, który nasila się do tego stopnia, że kobiety nie są zdolne do pracy i muszą pozostać w łóżku. Jest to poważny problem, który może wyraźnie utrudniać pracę zawodową i wpływać na relacje rodzinne. P M D D jest oficjalną medyczną kategorią diagnostyczną. Oczywiście chwilowe wybawienie od P M S wygląda tak.
Okres! Ale jest to wybawienie zaledwie na kilkanaście kolejnych dni. W wielu przypadkach objawy P M S można spróbować zminimalizować. Chociaż dowody naukowe w kontekście tego, jak pozbyć się P M S, są niejednoznaczne, z pewnością rozsądnym jest zalecenie zmiany stylu życia na zdrowszy, biorąc pod uwagę ich ogólne korzyści zdrowotne. Mogą one w pewnym stopniu pomóc złagodzić objawy P M S. Niepokojący jest fakt, że bez podjęcia próby podstawowych zmian dość szybko włączane są leki hormonalne, w tym na przykład leki antykoncepcyjne czy leki przeciwdepresyjne. O ile oczywiście w cięższych przypadkach jest to kwestia uzasadniona i bezdyskusyjna. O tyle uważam, że zanim sięgniesz po tabletki, które mają efekty uboczne, jak chociażby leki antykoncepcyjne, one mogą zmniejszać konwersję hormonów tarczycy i prawdopodobnie mogą być jedną z przyczyn funkcjonalnej niedoczynności tarczycy. Dlatego też najpierw warto spróbować zmian w stylu życia. Istnieje bowiem hipoteza mówiąca o tym, że przyczyną P M S nie jest tak zwany pech, ale złe nawyki związane ze stylem życia, toksyny środowiskowe czy nadmierny stres. A to, jak wiadomo, może powodować dysbalans hormonalny, który sprzyja cięższym objawom towarzyszącym P M S. Generalnie P M S jest mocno zależny od tego, w jakim stanie jest Twoja gospodarka hormonalna, zwłaszcza wtedy, gdy poziomy estrogenu wzrastają, a poziomy progesteronu zmniejszają się. Warto pamiętać, że niektóre zaburzenia zdrowotne mogą naśladować się objawami P M S, w tym zespół chronicznego zmęczenia, zaburzenia tarczycy czy zaburzenia nastroju, takie jak depresja czy stany lękowe. Wracając do zmian w stylu życia. Po pierwsze, zadbaj o sen. Zaburzenia snu są częste u kobiet z zespołem napięcia przedmiesiączkowego, dlatego niezwykle ważne jest zadbanie o stałe godziny snu i pobudki, aby uregulować cykl dobowy. A żeby to się dało zrobić, no to trzeba oczywiście zadbać o jakość snu. Blokujemy oczywiście światło niebieskie po zmroku, te pochodzące z ekranów czy telewizora, komputera, czy telefonu. Możemy to zrobić poprzez filtry, zainstalować trzeba odpowiednie filtry albo założenie okularów blokujących światło niebieskie. Poza tym oczywiście należy wywietrzyć porządnie sypialnię i nie zapominać o całkowitym wyciemnieniu jej. Cukier, kofeina i alkohol mogą przyczyniać się do pogorszenia P M S. Zaleca się ograniczenie kofeiny ze względu na jej związek z drażliwością przedmiesiączkową i oczywiście bezsennością. Alkohol natomiast uszkadza wątrobę, co nie sprzyja wydalaniu nadmiaru estrogenu. Sugerowane jest również ograniczenie sodu w celu zminimalizowania wzdęć i zatrzymywania wody w organizmie, a także obrzęku i tkliwości piersi. Zdecydowanie odpowiednia podaż wody będzie oczywiście kluczowa dla zachowania równowagi w gospodarce wodno-elektrolitowej. Wracając do diety, jeśli miałabym Ci coś doradzić, to wyeliminuj z diety cukry proste, węglowodany oczyszczone i przetworzoną żywność. Roller coaster w gospodarce cukrowej mocno sprzyja zaburzeniom hormonalnym.
Niektórzy sugerują też ograniczenie produktów mlecznych czy mięsa, ale na tę chwilę nie znalazłam badań, które by to potwierdzały. Ilość błonnika w diecie ma również znaczenie. Pomaga on bowiem wchłaniać nadmiar estrogenów, dlatego też jedz oczywiście warzywa i owoce bogate w błonnik. Możesz dorzucić też do diety rośliny strączkowe, które robią też tutaj dobrą robotę. A z innych produktów, na przykład namoczone nasiona lnu, zawierają lignany, które pomagają zrównoważyć metabolizm hormonów i blokują negatywne skutki nadmiaru estrogenów. Warto dorzucić produkty bogate w kwasy tłuszczowe omega trzy, ale te w formie D H A i E P A, czyli ryby i owoce morza. A jeśli nie masz dostępu do dobrej jakości ryb, wybierz suplement omega trzy z alg z kontrolowanych hodowli. To też dobra opcja dla wegetarian i wegan. Badania pokazują, że kwasy tłuszczowe omega trzy mogą zmniejszać objawy psychiczne związane z P M S, takie jak stany depresyjne, nerwowość, lęk czy brak koncentracji, a także mogą zmniejszać objawy somatyczne P M S, czyli wzdęcia, bóle głowy czy tkliwość piersi. Według badań efekty te były tym lepsze, im dłużej stosowana była suplementacja kwasami tłuszczowymi omega trzy. Nie jedz na noc, najlepiej nie jeść nic na minimum trzy godziny przed snem, chociaż jeśli obserwujesz mnie od dawna, to wiesz, że promuję podejście przedłużonego postu nocnego, tak zwany intermittent fasting, trwający minimum dwanaście do czternastu godzin, co ma udowodnione naukowo działanie prozdrowotne. Zaparcia i zaburzenia równowagi w bakteriach jelitowych mogą pogarszać sytuację związaną z P M S, ponieważ prowadzą do ponownego wchłaniania estrogenu z jelit z powrotem do krwi, nawet po tym jak wątroba próbuje się go pozbyć. Warto rozważyć spersonalizowaną probiotykoterapię, a już na pewno zastosować dietę sprzyjającą bakteriom jelitowym. No i oczywiście organizm potrzebuje aktywności fizycznej, aby prawidłowo funkcjonować i dotyczy to również gospodarki hormonalnej. W epidemiologicznym, krótkoterminowym badaniu kobiety, które poddały, zostały poddane temu badaniu, kobiety z P M S, które ćwiczyły jednocześnie aerobowo, zgłaszały mniej objawów niż kobiety z grupy kontrolnej. Prawdopodobnie więc pewna dawka aktywności fizycznej również będzie miała tutaj niemałe znaczenie. Jeżeli chodzi o suplementację, tutaj kilkukrotnie była sprawdzana witamina B sześć jako witamina zmniejszająca objawy P M S. Jednak badania nie są spójne i temat wymaga dokładniejszego sprawdzenia. Za to w jednym z badań stwierdzono, że podawanie czterystu jednostek dziennie witaminy E podczas fazy lutealnej, czyli tej od owulacji do krwawienia, zmniejsza objawy somatyczne i psychiczne u kobiet z P M S. Dlatego też witaminę E uznano jako potencjalnie wspierającą przy P M S ze względu na minimalną szkodliwość i potencjalne korzystne działanie przeciwutleniające. A jeżeli chcesz oczywiście lepiej poznać witaminę E, zachęcam do obejrzenia mojego poprzedniego filmu na jej temat. Niektóre badania wskazują działanie sprzyjające zmniejszaniu objawów P M S u kobiet suplementujących węglan wapnia. Tego samego nie można powiedzieć o magnezie, chociaż w jednym z badań wykazano minimalną korzyść w łagodzeniu wzdęć.
Biorąc pod uwagę częste niedobory magnezu w dzisiejszych czasach, bo przypominam, że chociażby nadmiar stresu taki deficyt może powodować, dlatego też w przypadku wielu osób suplementacja magnezem może okazać się zasadna. A jak mamy już magnez, to warto omówić i potas. Jedno z badań wykazało, że u kobiet z P M S zdecydowanie częściej występują niedobory potasu niż niedobory magnezu. Wiele czynników, które powodują niski poziom magnezu, są również bezpośrednimi przyczynami niedoboru potasu. No i niedobór magnezu jeszcze bardziej zwiększa utratę potasu. Czy suplementować potas? To zależy. Zależy oczywiście od Twojej diety. Zawsze na początek zacznij od prawidłowego jej zbilansowania, zanim zaplanujesz suplementację. Wiedz jednak, że w niektórych przypadkach, zwłaszcza gdy deficyt jakichś witamin czy składników mineralnych jest zbyt duży, okresowa suplementacja celowana jest jak najbardziej wskazana. Przypomnę również o wcześniej już wspomnianym omega trzy, ale koniecznie w formie D H A i E P A, najlepiej w formie preparatu z alg. Omega trzy mają udowodnione działanie zmniejszające objawy P M S. Zresztą odsyłam Cię do mojego filmu, w którym mówiłam co nieco o faktach i mitach dotyczących omega trzy. Niektóre badania również wskazują na potencjalne korzystne działanie podaży żelaza niehemowego, czyli takiego, który występuje naturalnie w produktach roślinnych, a także podaży odpowiedniej ilości cynku. Sprawdzono również działanie oleju z wiesiołka, który jest prekursorem prostaglandyn. Sprawdzano jego działanie u kobiet z zespołem napięcia przedmiesiączkowego w oparciu o teorię niewystarczającego poziomu prostaglandyny. Badanie wykazało brak korzyści w kontekście P M S, chociaż u kobiet z tkliwością piersi odnotowano niewielkie, ale jednak zmniejszenie tego właśnie objawu. Odchodząc od suplementacji, bardzo ważne dla równowagi hormonalnej jest także radzenie sobie ze stresem. Powiedziałabym wręcz krytycznie ważne. Zresztą dość dokładnie ten temat przedstawiłam w tym filmie. Włącz koniecznie do swojej codziennej rutyny czynności pomagające zminimalizować stres i zregenerować się układowi nerwowemu. Skorzystaj z masażu, spróbuj jogi, ucz się prawidłowego oddychania lub medytuj. Możesz też rozważyć wsparcie w postaci adaptogenów. Więcej o tej tajemniczej roślinnej broni astronautów mówiłam w tym filmie. Tak naprawdę P M S to tylko fragment naszego cyklu, cyklu menstruacyjnego kobiety. Podczas każdej fazy cyklu dzieje się coś wyjątkowego. Raz jesteś pełna euforii, pewna siebie i możesz zdobywać góry, a za chwilę czujesz się gorzej i wolisz pobyć sama ze sobą pod kocem z książką. Nie możesz się za to winić, to naturalna część życia kobiety, ale jeśli Twój P M S jest nie do zniesienia i uniemożliwia normalne funkcjonowanie, to coś jest nie tak. Pamiętaj, że nie musisz się godzić na taki los. Szukaj przyczyny, próbuj zmian w stylu życia, wierzę, że trafisz w końcu na swoje rozwiązanie. Jeśli znasz kogoś, komu ten film może się przydać, koniecznie mu go podeślij. A jak zostawisz suba i klikniesz w dzwoneczek, dostaniesz powiadomienie o moim kolejnym filmie z serii Wiedza na życie. Do zobaczenia!